W dniu dzisiejszym z powodu usterki w sterowaniu ruchu pociągów na stacji Warszawa Centralna nasz pociąg pojedzie po układzie podmiejskim. Następna stacja Warszawa Śródmieście.
Dzisiaj jedzie przez Śródmieście. Taki tego typu. Dalekobieżny. Wysiadamy na Śródmieściu.
Mhm.
Czy na stadionie? Chyba będzie jechał już.
Mhm.
A gdzie zastępcza komunikacja jest, bo ja jadę zastępczy za koleje mazowieckie i SKM, nie?
No to PKP. O,
Ale tamte też jeżdżą, nie? Tylko że...
tak, to wszystko opóźnione jest po prostu.
Czyli żeby się przejechać pociągiem, no to musi być awaria jakaś taka, nie? Między stacjami, to wtedy jest honorowanie. Akurat dzisiaj. Fajnie tak wysiadać na tym, na Śródmieściu, ale kiedyś jeździł pociąg taki Sienkiewicz jakiś.
No, no Flirt jechał, no jeździł.
Tak.
No i Nida jechała przecież do SK wagon.
No właśnie, przez Śródmieście, teraz nie.
Nie.
Żaden.
Szanowni Państwo, informujemy, iż z powodu usterki w sterowaniu ruchu pociągów na stacji Warszawa Centralna nasz pociąg
Mm.
jedzie po układzie podmiejskim. Następna stacja Warszawa Śródmieście, kolejna stacja Warszawa Zachodnia.
Mhm.
Przepraszamy za tę niedogodność.
Czyli nie zatrzymuje się na Powiślu.
Osoby przesiadające się proszone są o
Dziwne. No, chyba że po prostu tak przejedzie i minie.
swobodne przejście ze stacji Warszawa Śródmieście do stacji Warszawa Centralna.
Jak? Że
Swobodne przejście jakieś. Z Śródmieścia do centralnej.
to jest blisko, no to czasem mógłby podjechać.
No tak. Ale to Śródmieście a centralna to jest całkiem co innego.
Mhm.
Gdzie indziej.
Tak, ale jedno stare i drugie stare. A, to już wiem, no bo jak omija Warszawę Centralną, do tego wjechał na ten peron.
Mhm. No tak.
Na ten dla podmiejskich, no to ja zapomniałam całkiem, no, że to bym wiedziała od razu, że to o to chodzi.
Tak.
No, jak tam na stadionie. Z flirta widok. Czy z darta?
Nie wiem.
Darta czy z flirta, jakim jedziemy?
Tak.
Darta?
Tak.
Siedzenia są takie same.
Troszkę inne. Ale tak no faktycznie nie zatrzymuje się.
Nie rozróżniam. No ale po co miałby się zatrzymywać?
Ale wtedy jak jechaliśmy, to się zatrzymywały jakby te wagony.
Nie, nie. Tak.
Może jak teraz.
Ja mam miejsce z oknem.
A, miejsce twoje i okno twoje, tak?
Jak?
Miejsce twoje i okno twoje. Do twojej dyspozycji okno jest.
No tak, bo ja przy oknie bilet mam. Tu.
Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
No zobaczymy, jak to będzie. Już nie wysiadałam na wschodniej. Na tej, <laughs> na Śródmieściu. A to jest przedostatnia stacja.
Tak, jeszcze zachodnia.
No to wszyscy chyba dziś teraz wysiądą, nie? Jeszcze pokażę, jakie to są stoliki.
Mhm.
Takie. Nie no, duże.
Mhm.
Kiedyś jeździłam tymi dartami dużo.
No ten na górze stoi.
Ile razy jeździłam, to tego nie zauważyłam. To chyba nowe.
Nie, to było.
Było? Nie widziałam tego. Tego nie widziałam. Mhm. A to?
To ten nie wiesz.
Wieszaczek.
Stacja Warszawa Centralna. Station.
Stacja Warszawa Śródmieście.
Chaos w pociągu. O. Na ochotę bym podjechała. W Śródmieście. O, Warszawa Zachodnia. A, zablokowane. Żeby ludzie nie wsiadali. A. <laughs> Śmiesznie to wygląda. O, tak wygląda przejazd dartem. No nic nie jechało innego, musiałam podjechać tym, nie? Jak się przechodzi teraz na centralną? Idzie się z dworca Śródmieście tunelem. Minutę gdzieś tak, nie? To blisko jest. Chaos się zrobił.
Kurde, opóźnione było Pendolino 120 minut.
Do którego idziemy? Opóźniane pociągi po 100 ileś, 160, tak? 160 minut.
Pendolino jakieś 2 godziny, opóźnione było też tam ileś tam procent, nie?
Tak.
Uwaga, opóźniony pociąg Intercity Bystrzyca ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Lublin Główny w dniu dzisiejszym odjedzie ze stacji Warszawa Śródmieście. Pasażerowie oczekujący na opóźniony pociąg Intercity Bystrzyca ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Lublin proszeni są o przejście na stację Warszawa Śródmieście.
O, idą wszyscy.
Planowy odjazd pociągu godzina 16:40. W dniu dzisiejszym odjedzie ze stacji Warszawa Śródmieście. Pasażerowie oczekujący na opóźniony pociąg Express Intercity Premium ze stacji Gdynia Główna do stacji Gliwice. Planowy odjazd pociągu godzina 16:39. Proszeni są o przejście na stację Warszawa Śródmieście.
Ale fajnie.
No ludzie tędy przechodzą, przecież nagle biegną, przecież wiadomo, że tu się nic nie zatrzyma, wszystko ze Śródmieścia jedzie, to tu stoją niepotrzebnie.
Pendolino? No to przecież nie rozumieją przecież, nie?
Tak.
Nic.
To już umówiona 2 godziny.
Aha, no tak, duży tłum się zrobił przecież, nie? Przecież obudzili się dopiero, nie?
Tak. I to 2,5 nawet, 2,5 godziny już jest awaria i dalej, dalej ludzie nie...
2 godziny. Mewa dwie lokomotywy ma.
Automaty w Kongo.
Co jest?
Automaty w Kongo. Na mewie.
Aha, automaty.
No. Coś jest. Jechał, to awaria się zrobiła tej sieci czy czegoś i nie pojedzie.
A.
I stoi sobie.
Aha.
2 godziny ponad już.
Dużo ludzi, wszystko stoi. Pociąg stoi od 14:30.
Uwaga, opóźniony pociąg ze stacji Kraków Główny do stacji Gdynia Główna w dniu dzisiejszym odjedzie wyjątkowo ze stacji Warszawa Śródmieście.
Sensacja.
Pasażerowie oczekujący na Kraków Główny do stacji Gdynia Główna proszeni są o przejście na stację Warszawa
Czyli po 2 godzinach jedzie. Po ile mi
No
Śródmieście.
godzin?
Planowy odjazd
3 prawie.
Po 3 godzinach odjeżdża.
pociągu godzina 16:25.
Czyli wszystko zablokowane jest w Warszawie.
Tak, już będzie jechał akurat jak wchodziliśmy do Kongo.
Jedzie. No chciałam podjechać do Szczecina, ale chyba nie, on nie jedzie do Szczecina.
Nie, ze Szczecina.
A, ze Szczecin.
Intercity Sun ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Przemyśl Główny w dniu dzisiejszym odjedzie ze stacji Warszawa Śródmieście. Pasażerowie oczekujący na opóźniony pociąg Przemyśl Główny proszeni są o przejście na stację Warszawa Śródmieście.
Patrz, jakie opóźnienie, nie?
Gdzie są opóźnienia?
Tu, pendul tu.
O, jest ile opóźnione.
Opóźniony 140 minut, 120 minut, 190. O nie. 55 minut. I jak jeszcze 110. 55. 20. Te chyba podają te najwięcej, co 140, 120.
Tak.
Co się tu dzieje, to aż nie wiadomo tak naprawdę. Wszystkie perony, tłumy. Patrz, na wszystkich peronach.
Ludzie czekają, aż się nie doczekają. Przecież na Śródmieście wjadą, a nie tu.
No tak, no ale wiesz, nie myślą głową.
Takie pustyni.
Takie powinny jeździć codziennie, a nie takie tłumy, żeby na jednej nodze stać.
O, fajna, jedna tabliczka była fajna.
Taka niby... Takie pociągi mamy, stare. Ciekawa jestem, czy ja będę jechała starym czy nowym teraz.
Centralna, Łowicz Główny, Kutno, Włocławek, tor główny stoi na torze 10 przy peronie pierwszym. Planowany odjazd pociągu o godzinie 14:24.
Cały czas stare podjeżdżają pociągi.
Pociąg Intercity Konopnicka ze stacji Warszawa Wschodnia.
Cały czas stare, nie ma nic nowego.